Niezaniedbane. Rozmowy o dzieciństwie czasu wojny. Podcast Muzeum Dzieci Polskich - ofiar totalitaryzmu w Łodzi. Pod koniec listopada 1942 roku wyszedł z Berlina, ze stolicy III Rzeszy Niemieckiej, przygotowany przez Główny Urząd Bezpieczeństwa Rzeszy okólnik opatrzony nagłówkiem Instrukcja przyjęcia zaniedbanych dzieci i młodzieży narodowości polskiej do obozu w Litzmannstadt. Niezaniedbane. Taki tytuł nosi podcast Muzeum Dzieci Polskich - ofiar totalitaryzmu. Nasze rozmowy o dzieciach czasu wojny pokazują, jak czytać i jak widzieć dziecko zaniedbane przez wojnę. Nie przez mamę i tatę, a przez nieludzkie czyny i decyzje wynikające ze zbrojnych konfliktów. Litzmannstadt to narzucona przez Niemców nazwa miasta Łódź. Miasta wielkiego i ważnego w samym środku mapy Polski. Na północy Łodzi jest dzielnica o nazwie Bałuty. Na południu owych Bałut w kwietniu 1940 roku Niemcy utworzyli i domknęli getto dla ludności żydowskiej. Jesienią roku 1942 z owego getta wyłączyli około 6 hektarów, kazali otoczyć ten teren 3-metrowym płotem i stworzyli z infrastruktury zastanej i z drewnianych baraków obóz dla polskich dzieci. Miejsce odizolowane od świata, miejsce straszne i trudne do opowiedzenia. Najmłodsze więzione tam polskie dzieci miały 2 lata, najstarsze miały lat 16. Najwięcej dzieci pochodziło z Wielkopolski, ze Śląska, z samej Łodzi i jej okolic, ale także z Małopolski, Mazowsza. I po roku funkcjonowania stan dzienny liczył ponad 1000 małoletnich więźniów. W historii i literaturze miejsce to utrwaliło się jako obóz na Przemysłowej, ponieważ brama główna obozu stała na rogu ulic Brackiej i Przemysłowej właśnie, a na komendanturę Niemcy wybrali budynek pod numerem 34. Mamy dziś w muzeum gościa wyjątkowego. Jest z nami pani Grażyna Morek-Romanowska, która podczas wojny była, rzec można, sąsiadką dzieci z obozu na Przemysłowej. Mieszkała w domu przy Przemysłowej numer 13. Witam panią serdecznie, pani Grażyno. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
No i właśnie, ulica Przemysłowa. Prawdę mówiąc, trochę pani zazdroszczę, jeżeli to jest w ogóle dobre słowo, tego, że w poniekąd bezpiecznym miejscu będąc, mogła pani patrzeć z tak bliska na tę historię. Przemysłowa, jakie to było miejsce w tamtym czasie, w latach 40.?
Do Przemysłowa, no, po prostu to była ta ulica, która prowadziła do tej bramy obozu dziecięcego.
A czym ona się różniła od innych ulic dookoła? Bo była podzielona równą prostą na dwie części.
No tak, ale to była podzielona tą bramą właśnie obozu dziecięcego.
A wzdłuż Przemysłowej biegła granica z gettem, prawda?
A tak, tak, biegła granica z gettem. Po przeciwnej stronie właśnie było getto żydowskie, tak.
Pani mieszkała oczywiście po stronie aryjskiej.
No tak, oczywiście.
Mhm. Kto mieszkał w waszym domu?
Mieszkała Niemka, to znaczy na pierwszym piętrze. Myśmy mieszkali na parterze i mieszkał obok właściciel tego domu, państwo Kalertowie.
Czyli dom był polski i dom był niemiecki. A kto był właścicielem?
Właśnie ci państwo Kalertowie. Państwo Kalertowie.
To oni mieli ten dom.
To oni byli właścicielami. Bardzo, bardzo przyzwoici ludzie, naprawdę.
Jak to się stało, że pani rodzice zamieszkali przy Przemysłowej 13?
Jak tato się ożenił z moją mamą, to po prostu kupili tamto mieszkanie.
Aha, czyli to było wasze mieszkanie, można tak było zrobić.
Można było.
A czym zajmowali się pani rodzice? Co się stało? Jak to się stało, że udało im się uniknąć obozów, udało się zostać w domu z wami?
A bo ojciec był bardzo dobrym fachowcem.
A kim był?
Wszystkim po trochu. W tych technicznych takich zawodach.
Mhm.
Był bardzo dobrym fachowcem. No a poza tym to moje nazwisko jest Morek.
No wiem.
Z domu i ponoć, niestety, ale mamy jakieś korzenie niemieckie.
I to było brane pod uwagę jakoś przez Niemców, tak?
Pewnie trochę tak, ale chyba bardziej to, że ojciec potrafił bardzo dużo rzeczy zrobić.
Mhm.
To po prostu był technicznie takim.
Ale był wynajmowany.
Wtedy, że się nie zastanawiałam, gdzie ojciec <laughs> pracuje. Ale pracował normalnie na stałe, był bardzo dobrym fachowcem podobno.
Mhm.
No i tak jak mówię, że ponoć moi dziadkowie to jest w Iwanowicach, to tam, gdzie się urodził ksiądz Kordecki. Stamtąd pochodzą, z Iwanowic.
Ojciec Augustyn Kordecki?
Tak, z Iwanowic pochodził.
Mhm.
No i podobno nasza rodzina, że przyszła też tam z niemieckiej rodziny, to znaczy z Niemiec, ale Mój dziadek, pradziadek, już sama nie wiem, jak to tam daleko wstecz, po prostu bardzo pokochali tą naszą ojczyznę, naszą Polskę.
Mhm.
Bo nawet mówiąc prawdę, to u nas wszyscy umieliśmy, to znaczy moi przodkowie, wszyscy umieliśmy bardzo dobrze rozmawiać po niemiecku. A jak się zaczęła ta okupacja niemiecka, to ojciec nam nie pozwolił się uczyć po niemiecku.
Ale już umieliście mówić. <laughs>
Nie wolno było rozmawiać. Ale tak,
Można nie rozmawiać, ale jak się umie rozmawiać, jak się rozumie, czego się słucha.
no ale tak to stamtąd podobno przyszliśmy i tu osiedliśmy, to właśnie w tych Iwanowicach.
Mhm. A mama? Mama czym zajmowała się poza domem w czasie wojny?
A mama jest z rodu Iżykiewiczów.
Mhm.
To taki podobno jakieś szlacheckie korzenie, ale to wszystko jedno, mnie to nie interesuje. <laughs> No, co mi z tego.
Skromność. Mhm. Mhm.
Ale to mama jest tutaj, to znaczy rodzina mamy konkretnie pochodzi z Łasku pod Łodzią.
Mhm.
Tam cała rodzina była, a potem no nie wiem, no przyszli do Łodzi, ojciec miał tu pracę, wyszła za mąż i stąd osiedliliśmy się w samej Łodzi.
Mhm. Ile was było w domu, dzieci, kiedy trwała wojna?
To znaczy, no ja i siostra.
Czyli dwoje dzieci. I pani była starsza, siostra była młodsza?
Tak. Ja byłam starsza i mądrzejsza.
To znaczy, ile pani miała lat? <laughs> Mądrzejsza na pewno, starsza na pewno.
4 lata młodsza była siostra ode mnie.
Mhm. Pani Grażynko, na tym zdjęciu, które pani przyniosła do naszego muzeum, ile pani ma lat?
4?
4.
Tak.
Jaka duża dziewczynka.
No.
Kto pani tę kokardę wywiązał?
No, mama pewnie. <laughs>
Którym pani jest rocznikiem?
37.
Czyli zdjęcie zrobione zostało w chwili, kiedy pani miała 4 latka.
No.
Czy jest też takie zdjęcie pani siostry z tamtego czasu?
Nie, nie mam.
To pani jest wybrana. Dobrze.
Nie mam. Chyba że ma jej córka. I pani Jolu, moja siostra nie żyje. Młoda, jeszcze tyle młodsza ode mnie dziewczyna. No tak to bywa.
A pani jest z nami dzisiaj i z tego się bardzo cieszymy.
A ja jak się cieszę. A jaka ważna jestem.
Jest wojna, pani nie może biegać po podwórku, bo ma pani astmę. Siada pani na parapecie swojego parterowego domu przy Przemysłowej 13 i co pani widzi za tym oknem? Jaka jest ta wojna za oknem małej Grażynki paroletniej?
No, to ja na przykład pamiętam, jak wystraszyłam się, siedziałam w oknie, no to ile miałam, jak się wojna zaczęła, 2,5 roku, nie? No bo pamiętam, jak się wystraszyłam, jak wybuchła bomba gdzieś niedaleko. I do tej pory, bo mówią, że się nie pamięta takich wczesnych lat. Jak jest coś takiego ważnego, czy jak się człowiek wystraszy, czy coś, to się pamięta. No pamiętam, jak się okropnie wystraszyłam, jak ta bomba wybuchła. No.
I pani z tego parteru patrzyła na Przemysłową.
Tak, ponieważ jako astmatyczne dziecko nie biegałam z dziećmi po ulicy, bo duchoty dostawałam wtedy. No to siedziałam w oknie i gapiłam się. No. I patrzyłam i właśnie widziałem, jak te, bo to zima przecież była, jak taki ten, który pilnował, bo te dzieci z tego obozu na Przemysłowej to pracowały, przyjeżdżały do pracy po prostu. I tak stoi w takich butach skórkowo-filcowych, bo takie były buty, nie wysokie, tu skóra, dalej filc, ubrany w kożuch Niemiec, który pilnował te dzieci. A te dzieciny, proszę pani, pani Jolu, w takich, nie zapomnę, w takich mundureczkach z bawełny, no nie wiem, czy nie, z lnu chyba, nie wiem, czy to wtedy była bawełna już, czy w takich dziewczynki w spódniczkach, chłopcy w spodniach i w takich koszuleczkach, no cieniutkich, no po prostu takich z bawełny jakiejś takiej.
Mówi się, że Drelich.
I w tym zimnie ten Niemiec pilnujący ich w tej pracy, ubrany właśnie w takie te i kożuch, i te filcowo-skórkowe buty, i te dzieciny w takich tylko, no w takich, ja nie wiem, ale to mi się wydawało, że to te mundureczki to są takie jak z papieru prawie, no takie cieniusieńkie, popielatego, jasno popielatego koloru. Przeokropny to był widok, naprawdę.
Grażynko, z tego okna parterowego, jaki rozpościerał się widok? Co pani widziała? Widziała pani Przemysłową, ale co było po tej drugiej stronie?
Getto.
Było getto, ale jak to wyglądało? Bo w tej chwili tam są bloki, trudno nam sobie to wyobrazić.
Tak, nie, taki był płot po prostu, odgradzający tą część właśnie getta żydowskiego od tej naszej części.
A czy była jakieś miejsce, jakaś strażnica, gdzie było pilnowano tej granicy z gettem?
Była, była. A w ogóle to Polacy pomagali tam. Nie wolno było tam dochodzić blisko do tego getta takiego odgrodzonego na tej naszej ulicy, ale i tak tam Polacy podrzucali to jakąś paczkę, to jakiś kawałek chleba, to jakiś kawałek nawet kiełbasy czasami.
Mhm. Pani Grażyno, chciałam zapytać, bo budowa obozu na Przemysłowej rozpoczęła się jesienią 1942 roku. Czy pani pamięta jakiekolwiek komentarze na temat tej budowy? Czy państwo mieszkający przy ulicy Przemysłowej mieli świadomość tak naprawdę, co będzie za tym stawianym płotem?
Nie, nie, takiej zupełnej świadomości to nie mieliśmy.
Czyli to była jakaś taka tajemnica, czy...
No raczej tak, po prostu zaczęli budować, przede wszystkim taką tą bramę zrobili tam taką, że się przecięło tą naszą ulicę, ale tak naprawdę to nie wiedzieliśmy.
Mhm. Mhm. Czyli ulica w pewnej chwili się zamknęła, ponieważ postawiono bramę.
Tak, ustawiono bramę po prostu, także ona się tak jakby skończyła tą bramą. No.
Wcześniej, nietypowo. Mhm. 42 rok i potem pierwsze transporty dzieci, bo pierwsze dzieci przyjechały 11 grudnia 1942 roku. Czy państwo obserwowaliście, czy pani pamięta jakieś komentarze rodziców? Kiedy po raz pierwszy zobaczyliście, czy usłyszeliście dzieci?
Nie, pierwszy raz to nie bardzo wiedzieliśmy, dopiero później. I właściwie później bardziej się dowiedzieliśmy o tym od Niemców niż między nami wiedzieliśmy, no bo nam też nie wszystko się mówiło, prawda? Także raczej od nich wiedzieliśmy.
Czyli to Niemcy poinformowali was, co jest za tą bramą, która zamknęła ulicę.
Tak, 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 tak.
Byliście bardzo blisko, pani Grażynko. Czy słychać było ten obóz? Dźwięki? Czy jakieś dźwięki docierały wzdłuż Przemysłowej do waszego domu?
To znaczy samych dźwięków dziecięcych to raczej nie. A może nawet ja nie zwracałam wtedy na to uwagi, też nie wiem. No też nie byłam duża. Widziałam, jak te transporty, tak jak mówiłam, te dzieci tam do tego obozu, jak ich przywozili do tej pracy tam. No tylko tyle. W tych takich właśnie, w tych takich mundurkach. Tych mundurków to nie zapomnę.
Po wojnie jest rok 45 i łodzianie zdają na szóstkę egzamin z pomocy tym dzieciom.
Oj tak. Pamiętam do dziś, jak otworzono tą bramę tego lagru dziecięcego, to tak strasznie dużo dzieci, ale to były takie tłumy dzieci, dosłownie tłumy dzieci. Ja nie wiem, gdzie te dzieci się tam wszystkie pomieściły, a może mnie się wydawało, że to były takie tłumy. To po prostu ludzie przyjmowali ich do domu, ubierali, karmili, pomagali odnaleźć rodzinę, prawda, jakoś tam, no nie wiem, to my dzisiaj to mamy telefony, jak oni to wtedy robili, to tak nie bardzo wiem. W każdym bądź razie te dzieci dostawały naprawdę pełne utrzymanie u tych naszych polskich rodzin i dopomagano im, żeby odnaleźli swoje rodziny.
To była bardzo sroga zima w 45 roku, prawda?
Tak, tak, tak.
To były wyjątkowo trudne warunki dla tych dzieci.
Bardzo sroga zima, tak. Bardzo duży mróz był wtedy, tak.
I dlatego właśnie takie to patrzenie na te mundurki, nie, to nigdy nie zejdzie z mojej pamięci i z moich oczu, naprawdę.
A kiedy weszliście na teren obozu po wojnie? Kiedy ta brama była otwarta? Czy pani pamięta ten ruch łodzian za granicę obozu, za ten płot? Bo przecież ta przestrzeń się nagle otworzyła. Co tam zobaczyliście?
To weszliśmy już po wejściu armii zaprzyjaźnionej radzieckiej, że tak powiem.
Rosjan.
No i wtedy też zobaczyliśmy, jak wygląda ta wyzwolicielka armia radziecka. Na przykład zaobserwowano taki wypadek, że wychodził żołnierz, chciał wyjść żołnierz, bo tam wojsko po prostu stacjonowało potem radzieckie, prawda?
Tak.
Chciał wyjść żołnierz z tego zakwaterowania, no bo to i ten, który tam pełnił wartę, nie chciał go przepuścić.
Z terenu obozu. Mhm. Tak.
To on go po prostu uderzył w łepetynę, że tamten się zwinął i on i tak sobie poszedł.
Tak wypełniali rozkazy. <laughs>
Taka była dyscyplina w wojsku radzieckim.
A teraz, kiedy pani wchodzi na ten teren, zdarza się pani bywać na terenie obozu na Przemysłowej, na tej historycznej ziemi?
To znaczy w tej chwili nie bardzo chodzę, ale bywało. Bardzo często. I szłam tak i przechodziłam na tą drugą stronę, gdzie było getto i sobie przypominałam to. Byłam bardzo często. Bywałam tam też, bo ja chodziłam tam na Staszica do szkoły podstawowej, powszechnej się wtedy mówiło. To tam często bywałam, tam miałam bardzo dużo wspomnień. Jedna szkoła była, numer szkoły z tej strony, tej z drugiej. Ja chodziłam do tej 49. Lubiłam tam chodzić, lubiłam tam te wspomnienia, ten park naprzeciwko, bo tam naprzeciwko był park wtedy. Ja nie wiem, co tam teraz nawet jest. Park taki, to chodziłam do tego parku. Wspominałam moich dawnych kolegów <laughs> ze szkoły, bo to wtedy to w szkole to nie było tak jak teraz, że tam tyle lat to ta klasa, tyle lat to ta klasa, tylko cała zbieranina.
A właśnie, ten...
Cała zbieranina, no bo jedni, ja na przykład umiałam pisać, czytać, ja umiałam, bo mnie w domu tego uczono, ale była cała masa dzieci, które no, chłopak miał tam ileś z 12 czy ile lat i nie umiał ani pisać, ani czytać, bo nikt go w domu tego nie uczył.
Mhm.
I wszyscy żeśmy się razem wtedy <laughs> uczyli, że tak powiem. No.
To ważna informacja też dla współczesnej młodzieży, jak to było po wojnie, że wojna odebrała dzieciom edukację, więc trzeba było to nadrobić.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Mhm. A byli tacy, miała pani takich kolegów, koleżanki, którzy robili kilka klas w jeden rok?
Tak, a my jak w szkole to faktycznie to był tak i ośmiolatek, i dziewięciolatek, i dwunastolatek. I wszyscy się uczyliśmy jednakowo.
I wszyscy chcieli się uczyć. Mhm.
Ale to i tak dobrze, że ja miałam takich rodziców, że nauczyli mnie, ja już umiałam czytać, pisać. Jak poszłam do szkoły, to ja już to umiałam, naprawdę.
Mogła pani udzielać korepetycji swoim starszym kolegom.
A w ogóle to się trochę nudziłam na lekcjach. Tam był też, bo tak szkoła i tam w ośrodku był wybudowany dom dla nauczycieli. Tam mieszkali nauczyciele, też jest taki ten budynek tam nauczycielski. To tam miałam taką bardzo, bardzo panią od historii, panią Wiśniewską.
Bardzo dobrą, tak? Bardzo, bardzo miłą, bo bardzo, bardzo...
Tak, ale w ogóle to ona tak nas w to wszystko wprowadzała, tak potrafiła opowiedzieć właśnie, w jaki sposób tu budowano i tą szkołę i to.
Aha.
Tak, taka była, bardzo ją mile wspominam, no ale to kupa lat temu.
Pamiętam taki moment, kiedy naście lat temu, kiedy się poznałyśmy, pani zupełnie anonimowo, jako starsza pani na jakimś zebraniu, w jakiejś sytuacji podeszła do mnie i powiedziała mi pani, a wie pani, pani Jolu, ja mieszkałam na Przemysłowej, tak?
Tak. A tak.
I kiedy ta Przemysłowa dla pani stała się nie tylko adresem wojennego mieszkania, ale też adresem tego obozu?
Ale
Po wojnie, kiedy pani już była dorosła, rodzice rozmawiali o tym obozie przy Przemysłowej?
tak, rozmawialiśmy.
Co rodzice mówili? Jakie były komentarze? Jakie były emocje?
No mówili, jak okrutni byli Niemcy po prostu, jak okrutnie się zachowywali wobec tych dzieci naszych polskich. To wcale nie były tam takie dzieci, które tam nie miały jakiejś opieki czy coś. Nie, one po prostu były zabierane, a nie...
Zabierane, zadbane dzieci.
Tak, a nie tam, że nie miały gdzie mieszkać, czy rodzice się nimi nie interesowali. Nie.
Rzadko się zdarza, żeby rodzic nie interesował się dzieckiem. Jeżeli pani mama użyła takiego granicznego stwierdzenia, że woli swoje dziecko zobaczyć w trumnie niż w tym obozie, to znaczy, że o tym obozie bardzo dużo wiedziała.
Tak. No tak, chyba tak, no ale ja już mniej, no bo byłam za mała po prostu wtedy, prawda? Ale tak było. I to zapamiętałam do tej pory.
Pamięta pani czas budowania osiedla na terenie obozu, stawiania tych bloków? Czy pamięta pani te buldożery, które wkraczają w ten teren i zmieniają go zupełnie, zabierają tę tkankę historyczną, tak ważną dla nas?
No tak, wkraczano, tak, ale bardzo dużo ludzi właśnie było przeciwnych temu, żeby tam powstawało osiedle, tylko żeby to zostało tak jako
Pamięta pani? Jako pamiątka.
pamiątka.
Ale te głosy społeczności nie zostały wysłuchane.
Nie, nie zostały uwzględnione, absolutnie.
Odsłaniany jest z fanfarami, z gośćmi z Warszawy pomnik Pękniętego Serca Matki projektu Jadwigi Janus. Czy osiedle, tam gdzie pani mieszkała, żyje tym wydarzeniem? Czy obserwujecie, jak ten pomnik powstaje i czy to jest naprawdę ważny dzień, ten 9 maja?
Tak, tak, obserwujemy i uważamy, że tak powinno być, tak. Tak, chodzimy tam nawet wszyscy, tak. Jak najbardziej.
Czy była pani wtedy, kiedy podczas odsłonięcia byli obecni przy pomniku ocalali z obozu na Przemysłowej?
No jak nie byłam.
No pytam. <laughs> Jak nie byłam? No przepraszam, że taka jestem oburzająca.
A to pani nie wie?
Kiedy jest pani na terenie obozu, że ten obóz jeszcze w jakiś sposób duchowy żyje?
Ale oczywiście, ale oczywiście. I on będzie żył.
Dlaczego?
Dlatego, że to był unikat światowy, nawet bym powiedziała, taki ten obóz.
Ale ja pytam o taką warstwę duchową. Były zabijane, krzywdzone dzieci. Czy to pani ma na myśli, mówiąc, że to miejsce w tej sferze duchowej przetrwa?
No przetrwa, ale oczywiście, że przetrwa. Bo to jest rzecz, którą się nie wycofa. Nie wycofa się.
Rozmawialiśmy dzisiaj o miejscu tak strasznym, że aż strach spojrzeć w tamtą stronę. A naszym gościem była pani Grażyna Morek-Romanowska, która mieszkała przy ulicy Przemysłowej w czasie, kiedy trwał tam obóz dla polskich dzieci. Dziękuję bardzo. Dziękuję za rozmowę. Niezaniedbane. Rozmowy o dzieciństwie czasu wojny. Podcast Muzeum Dzieci Polskich - ofiar totalitaryzmu w Łodzi.